Święta last minute. Pogodna komedia, ale wniosek świątecznego zamieszania nie da się uniknąć. Co oznaczają przygotowania do świąt, nie trzeba nikomu tłumaczyć. Godziny spędzone w zatłoczonych centrach handlowych i na bazarkach. Mozolne szukanie miejsca do zaparkowania. Pieczenie, smażenie, gotowanie potraw, które przecież muszą być. Nic dziwnego, że co jakiś czas ogarnia nas pragnienie, by tego uniknąć i uciec gdzieś daleko. Tak samo myśleli bohaterowie filmu Święta Last Minute. Oni wpadli na pomysł, by Boże Narodzenie spędzić w zupełnie innym klimacie, na Karaibach. Jak wiadomo, ze Stanów Zjednoczonych nie jest tam wcale tak daleko. A popłynąć tam luksusowym jachtem to sama przyjemność. Po co robić święta, po co nam cały ten rozgardiaż, pomyśleli Luther, Tim Allen i Nora, Jamie Lee Curtis, Krankowie. Ich jedyna córka jest daleko, aż w Peru, gdzie poleciała wstąpiwszy do korpusu pokoju. Nie uśmiechało się im pozostawać w opustoszałym domu i postanowili wyjechać. Schody zaczęły się już wtedy, gdy o tej decyzji powiadomili sąsiadów i kolegów z pracy. Jak to, nie będzie u was choinki? Zabraknie bożonarodzeniowych lampek ozdabiających dom? Krankowie dzielnie się opierają tej presji. Wszystko się jednak zmienia, kiedy niespodziewanie dzwoni córka. Zmieniła plany i razem z narzeczonym przyleci do rodziców. Oczywiście w tej sytuacji o wyjeździe już nie ma mowy. Trzeba stanąć na głowie i wszystko przygotować. W kilkanaście godzin zrobić to, co ludziom zwykle zajmuje wiele dni. Jak się możemy domyślić. Los rzuci Krankom niejedną kłodę pod nogi, przeszkody zaczną się piętrzeć. Wkrada się chaos. Należy nad nim zapanować. Jak możemy się domyślić, wszystko udaje się jakoś ogarnąć, a widz utwierdzi się w przekonaniu, że rodzina jest najważniejsza i tylko święta spędzone w tym gronie się liczą. 12 dań na Wigilię. Jak zrobić rybę po grecku i pierogi z kapustą? Barszcz czerwony będzie doskonały, gdy... Trzy najważniejsze zasady. Środa, 22:15, Polsat.